Jesteśmy w pięknym Kazimierzu nad Wisłą, perła Lubelszczyzny, tak można powiedzieć. I Kazimierz jest tu i jaki jest, każdy widzi. A tutaj, w Skowieszynku, we wsi, w której się wychowałem, chciałbym zrealizować swoje marzenie – klepisko. Cześć, nazywam się Janek Tuźnik i chciałbym otworzyć teatr w Stodole. Właśnie w tej stodole, która jest za moimi plecami. I chciałbym, żebyście mi w tym pomogli. Słuchajcie, poza teatrem chcemy zorganizować tu też różne koncerty, warsztaty, wystawy, instalacje artystyczne. Dużo, dużo rzeczy się będzie działo. Tak to wygląda od środka. Ja sobie tutaj kucam na ciągniku marki Ursus. Jest to bardzo fajny sprzęt, ale jego nie będzie niedługo w stodole. Zamiast tego potrzebujemy sprzętu scenicznego, żeby zrobić tutaj coś pięknego. Widzicie te pszczoły za mną? One zasuwają jak pszczoły. <laughs> I my też chcemy zasuwać jak pszczoły, a tak naprawdę to już to robimy, ponieważ sztab ludzi pracuje na to, żeby stworzyć po prostu klepisko. Tak się to nazywa. <laughs> Szanowni Państwo, kochani, nagrywamy to po raz 797 plask, także powiem szczerze. Chcemy założyć w Skowieszynku pod Kazimierzem Dolnym nad Wisłą profesjonalny teatr z naciskiem na słowo profesjonalny. Wokół mnie zebrała się grupa niesamowitych ludzi, którzy uwierzyli w jakąś ideę, inicjatywę, jaką jest Klepisko. Tak, ale bez was, bez waszej pomocy nie uda nam się tego zrealizować. Także proszę, pomóżcie nam zrealizować nasze marzenie. Klepisko.